W następnym życiu, w następnym życiu będzie czas. W następnym życiu, w następnym życiu dla nas.
Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Szczecinku po raz pierwszy gości na Pol'and'Rock. Tak naprawdę wcześniej byli nasi strażnicy leśni i dawali nam sygnały, że ludzie chcą rozmowy z leśnikami, szukają informacji, więc w odpowiedzi na tą potrzebę przygotowaliśmy stoisko Usłysz Las. To jest miejsce, gdzie są konsultacje dotyczące lasu, mówimy o zrównoważonej gospodarce, mówimy o zmianach klimatycznych, dlaczego ten las się zmienia, dlaczego go przebudowujemy, ale to jest też strefa takiego odpoczynku. Przygotowaliśmy dla osób, które być może są trochę przebodźcowane, zmęczone, miejsce, gdzie mogą usiąść, nałożyć słuchawki i naprawdę usłyszeć las. Mamy tam dźwięki ptaków. Mówimy też o gatunkach, jakie można spotkać w lesie. Czujemy, że to jest dobry czas, dobre miejsce do rozmów, takiego spotkania. Przygotowaliśmy również warsztaty. Przygotowaliśmy warsztaty dla najmłodszych, których naprawdę jest tu sporo. Zaczynają się one codziennie od godziny dwunastej. Mamy między innymi warsztaty z leśnej biżuterii, robimy łapacze snów, ale oprócz tego w sobotę o godzinie dwunastej będzie spotkanie z Andrzejem Bejgerem, którego zdjęcia są w tle, wykonują przepiękne zdjęcia przyrody i opowie o tym takie tajniki, jak nie tylko zrobić poprawnie fantastyczne zdjęcia, ale jak przede wszystkim doprowadzić do spotkania z tym zwierzęciem. A są to wyjątkowe spotkania, bo są to na przykład zdjęcia rysi. I później mamy warsztaty ornitologiczne, gdzie dowiemy się nieco o ptakach drapieżnych, które zamieszkują tereny Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku, jak również na temat sów. Myślę, że to będzie ciekawy temat, bo wśród gości festiwalu jest mnóstwo pytań właśnie dotyczących ptaków.